Oby to było szczęśliwe, pomyślne, ubogacone przez los. Pod najwyższymi auspicjami Najjaśniejszej Rzeczypospolitej Polskiej my, Bogusław Pacek, doktor habilitowany nauk wojskowych, w tym czasie rektor znamienity. Maciej Marszałek, doktor habilitowany nauk wojskowych Wydziału Bezpieczeństwa Narodowego, w tym czasie dziekan dostojny. Jacek Pawłowski, profesor doktor habilitowany nauk wojskowych, promotor zgodnie z prawem powołany. Uchwałą Senatu Akademii Obrony Narodowej z dnia trzydziestego stycznia dwa tysiące trzynastego roku mężowi znakomitemu Adamowi Danielowi Rotfeldowi, profesorowi zwyczajnemu Polskiej Akademii Nauk, wybitnemu znawcy zagadnień politycznych, wiarygodnemu autorowi książek, w których rozprawiał o problematyce związanej z bezpieczeństwem międzynarodowym, mężowi świetnemu, który położył wielkie zasługi dla światowego bezpieczeństwa, mężowi, który wiele wniósł dla ukształtowania się teoretycznych i politycznych zasad strategii obronnej Rzeczypospolitej Polskiej we współdziałaniu z Sojuszem Północnoatlantyckim. Doktora honoris causa nauk o bezpieczeństwie. Tytuł i godności, prawa i przywileje przyznaliśmy, a dla potwierdzenia tego i na wieczną rzeczy pamiątkę zatroszczyliśmy się o opatrzenie tego dyplomu pieczęcią. Akademia Obrony Narodowej, dane w Warszawie dnia osiemnastego kwietnia dwa tysiące trzynastego roku. Podpisy. Dziękuję bardzo.
Panie profesorze, jest to wielki honor. Proszę o przyjęcie
Dziękuję serdecznie.
tego tytułu doktora honoris causa.
Dziękuję bardzo.
Panie profesorze, ta rogatywka jest symbolem Sił Zbrojnych Rzeczpospolitej Polskiej, tradycyjna. Mimo że ja na co dzień noszę inną, ale wręczamy z, ze stopniem adekwatnym do tego, który pan profesor posiada.
Serdecznie dziękuję. Dziękuję bardzo.
I zawsze jak pan profesor spojrzy na tę czapkę, proszę nas serdecznie z tym.
Tak jest. Będziemy na honorowym miejscu. Dziękuję serdecznie.
Ja tutaj też.
Panie profesorze, proszę sobie jeszcze wręczyć ten dyplom, który odczytałem w laudacji.
Dziękuję Dziękuję serdecznie.
Serdecznie gratuluję. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję serdecznie.
Pan profesor zaprezentował dyplom.